Chodziliśmy z Edziem Sernika, z, on już nie żyje, ten chłopak. Zomowcy go załatwili. Po, po kursie skierowali nas na praktykę, trzeba było odbyć w P G R-ze. No. Poszliśmy do P G R Kosinowo, dali nam Ursusa C czterdzieści pięć. No i tam ja wiem ile było, ze czterdzieści, pięćdziesiąt może hektarów było w takim jednym kawałku zabronować. Brony ciągane, a myśmy tak z rana poszli bez śniadania, bez żadnego jedzenia. I tak na zmianę tam takie zielone gruszki, kwaśne były, jak nie wiem, te gruszki jedli, kurczę. No. Do wieczora byliśmy dwa dni tam na tej praktyce, już później myśmy nie chodzili już. No, w takich warunkach. Nie? Bo inni pracownicy w P G R-u mieli tam e, posiłki, przywozili im, nie? A nam jakoś kursantom, praktykantom nic się nie należało. No to zielone gruchy my jedli. No, szkoda, że jeszcze my słomę nie jedli. No, ale miło to wspominam.
A jak to było z tym mlekiem dla traktorzystów? Jak mieli oś resorowaną, to, to mieli jakiś przydział, tak?
Yy, mleko, mleko resoro, yy, ci, co mieli na sztywnych osiach, jeździli czterdziestkami szczególnie, to dostawali mleko w P G R-ze. A ci, co mieli resorowane osie, nie dostawali mleka. No, to dla mnie to było takie, bo miałem, no, bo ja miałem bardzo dużo kolegów z P G R-u.
No, szkodliwe warunki, tak?
Pomimo, że ja w POMie w Obornikach pracowałem cały czas. No, to przyjeżdżali tam na gwarancję, na, na bieżące, na N G jeden, N G dwa remont. N G jeden to był si-, wymiana silnika najwyżej. N G dwa to było, e, wymiana silnika i podwozia. Tak zwana kapitalka już to była. Nie? Lub gwarancyjne, lub przeglądy. <clears throat>
I ile tam się tak średnio tygodniowo tych traktorów przewijało?
Przywijało, cz-, y, miesięcznie robili ciągników około pięćdziesiąt ciągników, czterdziestek.
Mhm.
Miesięcznie, jak, jak, jak nie brakowało części, bo były takie czasy, że my się po całej Polsce jeździli za częściami. Najpierw się dzwoniło, co mają, kto jakąś tam nadwyżkę, to myśmy się zamieniali części. Takie dawaliśmy, to myśmy brali takie, nie? Bo tam niektórzy sobie maga-, magazynowali, a kiedyś nie wolno było magazynować.
Ponoć prawdopodobnie B G Z, bank się czepiał właśnie tych. Ktoś jakieś miał nadwyżki magazynowe, nie? To już księgowe to bardziej zorientowane są byli właśnie pod tym względem, nie? I to myśmy niepotrzebne rzeczy upłynniali, zamówione.
A z czym największy problem był?
Się
Z końcówkami wtryskowymi?
Końcówki, ogumienie, końcówki yy, wtryskowe. No, P O M Skoczów yy, regenerował yy, końcówki wtryskowe do wszystkich ciągników, samochodów, diesli. Yy, P O M Stęszew yy, remontował pompy wtryskowe. Do, do C czterdzieści jeden.
No dzisiaj już się raczej, dzisiaj już się raczej nie remontuje, nie, nie regeneruje końcówek.
Nic. Nie, nie. Każdy na własną rękę gdzieś sobie szuka, jakiś tam remont sobie robi. Nie ma tego. No. A remonty kapitalne to w czterdziestce to tak, P O M y, Świdwin, to chyba jeden z największych był z zakładów naprawczych, P O M Oborniki Śląskie, jak my y, tego, y, później, aha, y, P O M Łagiewniki i Majorki remontował, trzydzieści jedenaście Zetor.
A w Trzebnicy R S-y, tak?
R S-y i Empory w Trzebnicy, tak, no.
Aha, te ładowacze.
Yy, W P O M prze, Przewory koło Opola remontował silniki do dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem, do trzydziestek. P O M Żdżary koło Łodzi silniki do Suprów, Zetor Super. Silniki do C czterdzieści jedenaście Poznań, Ostróda, Słupsk. Tak, to by to. A tak co? Aha, P O M, y, P O M, P O M Przeworno, Vistule naprawiało. P O M Kamieniec, Bizony już, bo Bizony już weszły. P O M Kamieniec Ząbkowicki y, rob, y, te robił y, kombajny Bizony. Y, Syców podwozia do Starów, przednie i tylne mosty regenerował. Y, P O M Kąty Wrocławskie najpierw zaraz po wojnie to Ursusy C czterdzieści pięć remontował, a później stary, stary dwadzieścia pięć i P O M Żmigród stary dwadzieścia pięć, później się przerzucił na Ursusiki dwadzieścia osiem i dwadzieścia pięć. Później na, na ten P O M Kostomłoty Zetory dwadzieścia pięć K, dwadzieścia pięć N, dwadzieścia pięć A. Później Ursusy trzysta dwadzieścia osiem remontował. No. P O M Złotoryja, Zwolnice. No.
A u nas coś w Obornikach robili w Pomie jakieś podzespoły do Bizona, tak?
Do Bizona przeguby myśmy robili.
Yy... Aha, to przeguby były, tak?
Przeguby i rozdzielacze do podnośników. Jako kooperant nam dawał taką wykonywać, znaczy rozdzielacz w stanie surowym No, jakby to powiedzieć,
Ale to do bizona, tak?
podrobić. Nie, do podnośnika to był do C czterdzieści jeden trzysta pięćdziesiąt.
Aha. Mhm.
Później myśmy robili dla Pilmetu lance do opryskiwacza.
Mhm.
Co tam jeszcze? Co tam jeszcze było? Aha, mieliśmy jako jedyny w sumie w Polsce był przegląd I M T jugosłowiańskich. Był taki od nas mechanik w Jugosławii i kierownik był y, Wasylkowski Ryszard w ten czas w Jugosławii pojechał.
Mhm. To jest to, co mamy tą książkę, nie?
No i był jeszcze później w Szwecji y, też promować nasze bizony właśnie tam.
Tą tłumaczenie.